Punkt roztaszowany na zaliznicznym wokzali Kraków Głównej bila wchodu na czwartą platformu, z boku biletnych kas. Punkty może otrymати їжу, отримати базову медичну допомогу та підтримку з тимчасовим проживанням.
Na dworcu, a właściwie na dworcach. Dwa światy.
Крім того, у будь-якого вокзалу можна відпочити та з'їсти продукти.
Czas uchodźców. Poczekalnie są pełne, pełne uchodźców. O, taki mamy czas. Ale nie chodzi o to, że przybysze wypełniają po brzegi wielkie dworce kolejowe, ale że te zgromadzenia są takie jakieś specyficzne, symboliczne poniekąd. Tłum w poczekalniach, tłum przy punktach informacji, tłum przy wolontariuszach i wolontariusze w tłumie, tłum przy ludziach z identyfikatorami i tabliczkami informującymi, że posługują się ukraińskim, i przy tych w odblaskowych kamizelkach, i jeszcze tam, gdzie pomaga straż pożarna, tłum. Tłum w łazience, tłum w przejściu na perony. Ale w kawiarniach, o, w kawiarniach pusto, jakoś tak bardzo pusto. I siedzę w takim zgrabniusim pluszowym fotelu przed dużym oknem, za którym przesuwa się tłum. Zaraz odejdzie pociąg, więc ten tłum zniknie, a za jakiś czas pojawi się kolejny, bardzo podobny, i kolejny, i kolejny, i kolejny. I rośnie we mnie bardzo, bardzo precyzyjne przekonanie, że właśnie tak rozdzielają się w tej chwili dwa światy, w tym jednym świecie, na dworcu. Zresztą nie tylko na tym, na każdym większym. Podział przebiega na bardzo różnych liniach, chciałoby się powiedzieć na różnych frontach, ale to by było chyba nie fair.
Також запрошуємо вас скористатися гарячою лінією для громадян України Телефон акція
W tej konkretnej chwili linia podziału dotyczy hali pełnej ludzi i pustych kawiarni.
2.
Bo te dwa światy są tu w jednej sprawie, jadą, przemieszczają się, ludzie w podróży, my.
Телефон акція 2.
Ale mamy jednocześnie tu świat wojny i świat spokoju. Wiem, że to tylko jest interpretacja mojego naszpikowanego newsami mózgu, ale jednak rozdzielenie odbieram jako fakt, bo ci tu i ci tam, poczekalnie i kawiarnie. Prawdziwy, ten najprawdziwszy podział zrozumiemy pewnie za jakiś czas i nie będzie można tego odrozumieć, nawet jeżeli byśmy bardzo, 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 bardzo chcieli. I nie będzie można tego zlekceważyć z całą pewnością. Więc dworzec. Dworzec. Właśnie teraz świat dworca mieści w sobie dwa światy, ale to minie. I nawet kiedy już minie, to ta linia pozostanie. Podzielenie ze stanów fizycznej obecności czy nieobecności, wojny, nie wojny, będzie miało swoje echo w mentalu, w naszym społecznym stanie mentalnym. Będzie miało reperkusje. Sformatuje nas zdecydowanie jako doświadczenie.
Oczywiście tak w ogóle to świat dworca mieści dużo, dużo, dużo więcej światów, ale nie mam siły ich tropić i wyłuskiwać znaczeń. Właściwie to wolałabym raczej poznawać teraz jasną stronę księżyca, czekając na pociąg. Jakieś cuda i dziwy poznawać, szukać skarbu, tak wiadomo, piraci, skrzynia, miłość, wiatr w żaglach. <laughs> Bardziej bym to wolała niż czekać na pociąg, który pewnie przyjedzie. Chociaż ostatnio PKP miała duże kłopoty, no ale ten pociąg przyjedzie. Więc bardzo spokojnie siedzę w pustej kawiarni z widokiem na daleką wojnę, która jednak już tu jakoś jest. Poczekalnie są pełne uchodźców. Taki czas, ale to minie, bo wszystko mija, ale ślad w mentalu pozostaje. I epigenetyka się kłania.
Skrzyżowanie na zalistycznym wokzalu Kraków Głównej bila wchodu na czwartą platformę, z boku biletnych kas. Punkt gdy może to otrymaty i żółk, otrymaty bazowny medyczny dopomogu rynku z tymczasowym prożywaniem. Kryntowe, u powierzchniego wokzalu można odpoczyty ta zisty
To był odcinek podcastu Dziennik Zmian. Link w opisie. Miłka Malzahn.